Cześć, witam Was w dzisiejszym odcinku. Kosa spalinowa, nowa, faworyt. Bardzo, no, ja tą markę lubię osobiście, bo mamy już dmuchawę z tej marki. No, polski producent, ale części sprowadzane z Chin. I tak, teraz się szybko streścimy z prezentacją, a później będzie koszenie. Tutaj jest świeca, fajka, tutaj jest ssanie. Do góry jest włączone ssanie, na dół wyłączone. Szarpak, bak paliwa. No tutaj jest cała ta rączka, nawet, ale leciutko gaz chodzi, to już będzie inna bajka niż w tej starej. Wydech. No i w zasadzie tyle, także no tutaj jest osłona, szelki, baniak na paliwo, tarcza tnąca, przekładnia kątowa i pudełko. No i w zasadzie tyle i się widzimy już w filmie z koszenia. Może dzisiaj, może jutro się zobaczy. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!